Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was na bardzo, bardzo zajebistej, ultra epickiej aktualizacji serwera. Także zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Zostawcie łapeczkę w górę, koniecznie pod filmem zostawcie komentarz oczywiście, czy wam się aktualizacja spodobała i zapraszam was również dzisiaj na otwarcie serwera. To jest 24 listopada o godzinie 16:00. Otworzymy serwer, a teraz zapraszam was serdecznie jeszcze raz do oglądania. Pokażę wam te takie najważniejsze zmiany i z tego filmu będziecie się mogli dowiedzieć, co zostało zmienione, ale również zapraszam też do przeczytania changelogo, <laughs> no, <laughs> tak to się dzieje, jak się nagrywa filmik o 2:39 w nocy, a wcześniej się parę godzin siedziało przy plikach serwerowych i wszystko robiło, także sorry, wybaczcie mi za to, ja się już zawijam, wlatuję intro i słyszymy się za chwilę. Oczywiście dodaliśmy możliwość zakupu działek firmowych, także od tej pory dużo osób czekało, macie do dyspozycji na razie kilkanaście, co prawda, działek firmowych, ale one będą cały czas dorabiane, jeżeli te się sprzedadzą, to będziemy dorabiać następne, także firmy możecie już spokojnie, że tak powiem, pnąć ku górze wielkie wieżowce i w ogóle i kurde, wiecie o co chodzi. Także to jest pierwsza zmiana, bardzo fajna. Druga sprawa to są nowe działki z pakietu firmowego, czyli jakby te działki, które były do tej pory, się już sprzedały, za co oczywiście dziękuję tutaj pijanemu mistrzuniowi 4Dead4 i oczywiście mikserowemu za tak owocne wsparcie serwera. Dodano również komendę ukośnik firma, to jest komenda do reklamowania firm. Dodano nowy skrypt aresztowania dla policji, to jest, tu się muszę pochwalić, bo to jest, znaczy firma w sumie też, ale tutaj ten skrypt aresztowania jest moim takim, można powiedzieć, autorskim tym skryptem. Ja się, że tak powiem, skrypty trochę uczę pisać i tak dalej, coraz lepiej mi wychodzi, jestem dumny z tego i fajnie to wygląda. Także generalnie to dodaliśmy, ale to są na razie takie techniczne rzeczy. Tam zostały dodane jeszcze jakieś komunikaty nowe do aresztowania, została dodana możliwość zwolnienia aresztowanego więźnia, policja może zwolnić takiego na przykład takiego więźnia, jeżeli się na przykład pomyli. Można teraz na przykład między innymi, to jest bardzo ważne, bo praca magazyniera, przechodząc tak troszeczkę z aresztu do pracy magazyniera, praca magazyniera została mocno zbufowana, jest teraz więcej się po prostu zarabia. Można teraz wyciągać dodatkowy terminal, bo z tym był problem i po prostu gracze robili tą pracę, a bywało coś takiego, że po prostu skończyliście tą pracę i wyrzucaliście terminal i nie można było kontynuować pracy, bo terminal do kontenerów wyrzuciliście i po prostu nie mogliście już tej pracy zrobić. Teraz macie skrzyneczkę z tymi terminalami, możecie sobie tych terminali brać do woli. Oczywiście surowo karane będzie sprzedaż tych terminali i tak dalej, chociaż one są i tak wyłączone, ich się nie da użyć. Je się da tylko użyć do tej pracy. Także praca magazyniera na pewno została mocno zbufowana, więc polecam wam sobie na magazynierze teraz popracować, bo naprawdę fajnie się zarabia. Także to jest jak coś w portach w San Francisco. Słuchajcie, zostały dodane prace dorywcze do komendy prace, więc tutaj jest, że tak powiem, fajna sprawa to jest też. Lecimy dalej. Co mamy dalej? To jest bardzo fajna sprawa. Został dodany system ślubów, więc od tej pory będziecie mogli wziąć sobie ślub. Oczywiście to jest jakby wszystko rozwinięte do tego stopnia, że tutaj jakby musi być kapłan, który wam tego ślubu udzieli. Nie możecie sobie zrobić takiego ślubu, jak było kiedyś na poprzedniej edycji, że po prostu wpiszecie sobie jedną komendę i zostaniecie małżeństwem. Tutaj niestety tak to nie zadziała. Także generalnie no, musi być kapłan. Kapłanem jest osoba, która założyła swoją parafię na serwerze, czyli jakby kościół swój założyła, lub osoby, które ona zatrudniła w tym kościele, czyli po prostu kapłanem może być osoba, która założyła parafię lub do tej parafii już istniejącej dołączyła, tak? I te osoby dostają permisję do tego, dostają uprawnienia do tego, żeby robić wam śluby, żeby udzielać wam ślubu. I co taki ślub daje? Ano daje tyle, że możecie sobie między innymi sprawdzać, kiedy wasz partner był ostatnio na serwerze, możecie sobie pisać na takim specjalnym czacie małżeńskim, możecie wysyłać bezpośrednio prezenty do siebie, możecie się całować, możecie sobie powiedzmy dać dostęp do plecaka i możecie sobie plecakiem jakby zarządzać razem z waszym partnerem lub partnerką. Daje możliwość też zmiany koloru małżeństwa i to jakby się wyświetla wtedy na inny kolor, takie serduszko na liście ślubów, znaczy na liście wszystkich związków oraz na waszym czacie, więc to też jest fajne, bo to jest dostosowane, więc myślę, że fajne to są sprawy. Także spoko to jest. No i też na przykład jak się wasz partner loguje, no to powiedzmy wam wyskakuje też wiadomość, że partner się zalogował, jak się wyloguje, to się wylogował i jak na przykład wbijacie na serwer i wasz partner albo partnerka jest online, to od razu wam się komunikat pojawia, że wasz partner lub partnerka jest aktualnie na serwerze. Dobrze, dalej lecimy. Także śluby zostały dodane, został dodany taryfikator wykroczeń policyjnych, w sensie policyjnych, ogólny policyjny taryfikator został dany i to jest ukośnik taryfikator i został również dodany taryfikator wykroczeń drogowych pod taryfikator 2, także tutaj macie dwa taryfikatory.
Z takich bardziej rzeczy typowo technicznych też, jeśli chodzi o maszynę, to zostały dodane codzienne restarty serwera o 4 rano, bo jednak no, maszyna też się musi czasami zrestartować i po prostu, żeby te zasoby jakby się troszeczkę odpoczęły chwilę po tym restarcie i tak dalej. No więc wiadomo, o co chodzi. Tak samo został do maszyny dodany skrypt, który będzie automatycznie włączał serwer, podczas gdy serwer się wyłączy, co umożliwia robienie restartów serwera nawet administracji zwykłej, która nie ma dostępu do plików serwera. Od tej pory możecie robić restarty, chociaż nie róbcie tych restartów bez konieczności, bo tutaj mówię, bo na pewno administracja będzie oglądać. Natomiast, tak jak mówię, jest taka możliwość, jeżeli coś by było naprawdę nie tak, to można zrobić restart całego serwera, on się sam uruchomi od tej pory. Dodano nowe sklepy w centrum handlowym Focus, to sobie Krzyś tam ostatnio dodawał, więc tutaj też wam nowe sklepy dochodzą, chociaż tych sklepów jeszcze trochę było, ale jest jeszcze więcej, więc o miejsce na razie się nie musicie martwić. Kolejna bardzo fajna nowość to jest dodano system kradzieży kieszonkowej. Możecie okradać graczy teraz, możecie okradać innych obywateli, co jest bardzo fajną sprawą, bo się można trochę w złodzieja pobawić i to jakby też rozwija ten roleplay pomiędzy policją a obywatelami, bo wiadomo, zmieniono cenę działek na sianokiszkach, to jest bardzo ważne, z 40 tysięcy na 30, więc o 10 koła macie obniżkę na sianokiszkach. Te działki są dość małe, bo to jest tam 24 na 24, natomiast naprawdę jak ktoś potrafi zarządzać terenem, potrafi terenem zarządzać i ten, to myślę, że naprawdę fajny domek modern albo jakąś taką małą chatkę naprawdę fajną idzie tam wybudować. Zostały zmieniony typ regionów w magazynach w San Francisco z wynajmu na stały zakup. Także tutaj, że tak powiem, już nie wynajmujecie tych magazynów, tylko możecie sobie je na stałe kupić. Tam jest trochę skrzynek, więc dla nowych graczy jak najbardziej fajna sprawa. Co jeszcze? I ostatnia rzecz w sumie jak na razie to, słuchajcie, sprawa apartamentów portowych. One albo zostały już, albo zostaną za niedługo zmniejszone, jeśli chodzi o cenę, bo tam cena wynosi 80 tysięcy za apartament, będzie to cena od 20 do 25 tysięcy. Także naprawdę bardzo, bardzo duża obniżka. Będziecie mogli sobie kupić naprawdę fajne mieszkanka, fajne apartamenty, które są praktycznie przy samym spawnie, więc myślę, że to jest naprawdę fajna sprawa i myślę, że sporo osób może być zadowolonych, bo macie widok praktycznie na sam statek na spawnie. Także w sumie chyba tyle z tej aktualizacji. Oprócz tego wiadomo, zostały jakieś tam pomniejsze pierdoły, typu jakieś tam rzeczy, typu poprawki językowe powprowadzane, w sensie językowe, literówki na przykład, albo inne takie rzeczy, ale tego już wam nie będę wymieniał, bo to raczej nikogo nie interesuje. Z takich ważniejszych rzeczy, no to został dany właśnie śluby, firmy, I oczywiście ten system kradzieży kieszonkowych. Także mam nadzieję, że Wam się aktualizacja spodobała. Trzymajcie się ciepło, zostawcie łapeczkę w górę oczywiście. Napiszcie, co sądzicie o aktualizacji oraz co sądzicie o takich changelogach filmowych. Siemano. Zapraszam również oczywiście na serwer.